Why don't we say that it's too late for
Cześć, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale, witam Was w nowym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z nową serią, którą pomyślałam, że dla Was będę nagrywać, a o jaką serię mi chodzi, to zapraszam Was do oglądania dalej, dowiecie się tego w dalszej części tego filmu. Kochani, jakiś czas temu na moim kanale była seria top 5 ulubieńcy mojej szafy. I tam Wam pokazywałam torebki, buty, okulary słoneczne, nie pamiętam co tam jeszcze nagrywałam i jakoś zaprzestałam z nagrywaniem tych filmów, a miały one naprawdę fajne wyświetlenia. I pomyślałam, skoro robię makijaże dla Was, to przydałoby się Wam też pokazać moje takie top 5 kosmetyków kolorowych, które ja używam, które Wam polecam, bo powiem Wam, że ostatnio taka właśnie myśl mnie naszła, jak zapytała mnie koleżanka w pracy, czy bym poleciła jej jakieś dobre korektory i pudry, i byłam zaskoczona i mówię, koleżanka w pracy się mnie pyta o takie kosmetyki, to tym bardziej moi widzowie też na pewno są ciekawi, co ja mam do polecenia, takich top 5, które zawsze bym kupiła, z których bym nie zrezygnowała i po które zawsze bym sięgnęła, które muszę zawsze mieć. I znalazłam i mam takie swoje top 5, więc dzisiaj przedstawię Wam top 5 moich podkładów i tak będziemy rozszerzać tą serię. Także mam nadzieję, że podoba Wam się ten pomysł, że oczywiście niektórych Was ciekawość zaspokoję i już po takim filmie będziecie wiedziały, jakie to są moje takie top 5 podkłady, korektory, maskary. Mam takie naprawdę swoje ulubione, po które zawsze wracam, po które najczęściej sięgam i których zawsze muszę mieć zapas w swojej toaletce. Także przechodzimy dzisiaj do podkładów i słuchajcie, mam tutaj trzy podkłady drogeryjne, bo głównie sięgam właśnie po drogeryjne podkłady, ale też mam podkłady z tej droższej półki, więc tutaj znajdą się dwa z droższej półki, które skradły moje serce, które bardzo polubiłam od pierwszego użycia i po które chętnie ponownie sięgnęłam. Dobrze, zaczynamy może zacznijmy od tej droższej półki. Będziemy tak schodzić coraz niżej. Pierwszym podkładem, po który sięgnęłam, który lubię i którego miałam różne wersje, jest to może nie podkład, a CC Krem z It Cosmetics. Powiem Wam, to jest podkład CC Krem, ale naprawdę ma Wygląda na twarzy dokładnie jak podkład, więc ja go mam w odcieniu Fair, tak, Fair. I to jest taki bardziej rozświetlający. Jeszcze miałam tą drugą wersję tych CC kremów i ja w nich się zakochałam. Ja je odkryłam, słuchajcie, w Stanach. Będąc w Stanach sobie zakupiłam właśnie medium i tan, bo byłam wtedy na wakacjach, byłam opalona, więc najpierw używałam medium, ale jak się bardziej opaliłam, musiałam dokładać tan, później już tylko był tan. Także no powiem Wam, fajne, lekkie CC kremy, a dobrze kryjące. Ten jest bardziej rozświetlający, ten jest lżejszy, ale taka srebrna jeszcze jest wersja tych CC kremów, to tamte są bardziej kryjące. No powiem Wam, dla mnie jak podkłady. Jedne z lepszych, także jakbyście się zastanawiały nad jakimś CC kremem lub podkładem chciałybyście przetestować, to serdecznie Wam polecam tą firmę. Ja, to już jest moje czwarte opakowanie z tej firmy podkładu CC kremu, które naprawdę sięgnęłam za pierwszym razem i sięgać będę zawsze, jak będę miała tą możliwość. Polecam Wam serdecznie, bardzo fajne. Ten jest akurat taki fajnie rozświetlający. Ja go porównywałam do tego podkładu CC krem, czy to jest podkład? Już teraz Wam nie powiem, z Hean, nie pamiętam dokładnie, jest gdzieś film na moim kanale. Ja je porównywałam i praktycznie wyglądały podobnie. Ten jest oczywiście, różni się ceną, ten jest dużo droższy od tego Hean i też już później po pewnym czasie zauważyłam, że ten jest bardziej lekki jak ten z Hean, więc na lato, jeśli chcecie tylko delikatnie coś położyć na Waszą twarz, to ten podkład, ten CC krem się Wam sprawdzi idealnie. Od razu słuchajcie, właśnie powinnam powiedzieć na początku, przepraszam Was za mój głos, ale niestety coś mnie dopadło, jest to już końcóweczka na szczęście. Myślałam, że w ogóle tego filmu nie nagram, że się w ogóle nie będę mogła odezwać, bo wczoraj mój głos był po prostu okropny, ale już dzisiaj jest lepiej, już oczywiście poszły leki, gorąca kąpiel, wyleżenie się w łóżeczku i już dzisiaj mogę w miarę do Was mówić, ale nos jest jeszcze nadal zatkany, jeszcze kaszelek od czasu do czasu jest, także wybaczcie mój głos, ale nie mogłam Was zostawić bez filmu, więc nagrywam. Dobrze, drugim podkładem, który odkryłam, jest to Bobbi Brown Skin Longwear Weightless Foundation SPF 15. Ja go miałam w odcieniu, jak dojrzę, też Ivory, Warm Ivory. I powiem Wam, to jest podkład z pompeczką, ja go jeszcze mam, ja go miałam, ja go jeszcze mam. Bardzo fajny, leciutki podkład. Jakoś przez przypadek na niego natrafiłam, bo tak testowałam sobie właśnie w drogerii, będąc... Gdzie ja byłam?
Gdzieś byłam, to było chyba w Niemczech, jak byliśmy. Tak, ja go kupiłam w Niemczech, w drogerii, w outlecie w Metzigen. Testowałam różne tam podkłady i właśnie zobaczyłam ten. I mówię, kurczę, fajnie, fajnie wygląda. I też słyszałam na jego temat bardzo dobre opinie. On też jakiś czas temu wędrował tutaj w świecie YouTube'a i też trafił w moje ręce i powiem Wam, że bardzo mi się spodobał. Również jest leciutki, jest lekko kryjący, można nim budować krycie, ale jest fajny, bo nie tworzy maski. Ja powiem Wam, że mam bardzo suche skórki teraz wkoło nosa, wiecie, od wycierania nosa jest tragedia i pięknie przykrywa, tego tak nie widać, a uwierzcie mi, ten nos był cały zaczerwieniony, więc sobie go dzisiaj tak w okolice nosa położyłam i fajnie wygląda, także naprawdę jest bardzo fajny podkład, który właśnie nie podkreśla suchych skórek, nie tworzy maski, leciutki, którym można budować krycie. I pięknie, naprawdę pięknie wygląda na cerze dojrzałej. Także jeżeli szukacie również jakiegoś fajnego podkładu, no z tych droższych półek, z tych wyższych półek, to ten z Bobbi Brown mogę Wam z czystym sumieniem polecić. To już jest moje trzecie opakowanie i na pewno sięgnę po następne. Też jeszcze się zastanawiam nad Diorem, bo wiem, że Dior ma bardzo dobre podkłady, jest też troszkę droższy. U nas akurat niedostępny, ale jak będę miała okazję, to też będę chciała go przetestować, bo akurat też właśnie jest do cery taki fajny, do cery dojrzałej, porównywany do tego, więc chętnie bym sprawdziła. Nie wiem, jaka jest różnica w cenie, ale ten naprawdę jest świetny i już od pierwszego użycia się w nim zakochałam. Nie trzeba jego dużo, słuchajcie, półtorej pompeczki, pokrywam całą twarz. Jak wiecie, ja nie mam niedoskonałości na twarzy, mam lekkie przebarwienia, ale to nie przeszkadza, więc ten podkład sprawdza się idealnie, więc drugi podkład z tej wyższej, droższej, poleciało, droższej półki. Dobrze, teraz przejdziemy do podkładów drogeryjnych. I tutaj mam ulubiony, będą to trzy moje ulubione drogeryjne podkłady, które zawsze muszę mieć. Jeden to tak wiecie, mogę, jak już poużywam, poużywam, to już po niego jest taki moment, że po niego nie sięgam, ale ponownie do niego wracam i to jest właśnie Rimmel Lasting Finish. I tak używałam go, używałam, później zaczęłam sięgać po inny, ale jego tak zawsze, powiem Wam, muszę mieć w swojej toaletce, bo go lubię. Lubię jego konsystencję, lubię jak się nakłada na twarz, lubię jak on na twarzy wygląda. Również jest leciutki. Ja bym go może porównała troszeczkę do tego CC Creme.
Chociaż jest bardziej kryjący, więc troszkę jest różnica, ale jest leciutki. Naprawdę półtorej pompki wystarcza na pokrycie na całą twarz. Ja go kładę pędzelkiem, również pięknie wygląda gąbeczką nałożony, ale jak wiecie, gąbeczka nam wypija troszeczkę podkładu, więc dobrze jest go nakładać pędzlem. Dużo osób robi makijaż i nakłada podkłady palcami, więc jak wolicie, to spróbujcie. Z tego, co się orientuję i widziałam też kiedyś taki test, jak nakładać, jak wygląda podkład nałożony różnymi akcesoriami, czyli nasze palce. Była gąbeczka, był pędzelek i pędzelek taki, jak to się mówiło kiedyś, języczek. Więc tak, palce najbardziej, najmniej podkładu nam zbiera, raczej wchłaniają i najbardziej nam rozprowadzają palce podkład po twarzy. Ja nie lubię nakładać palcami, bo nie lubię mieć brudnych po prostu rąk. Ja zaraz coś muszę za chwilkę robić i wstawaj, idź te ręce wycieraj. Nie, u mnie jest pędzel. Nie lubię tych pędzli, tych właśnie języczków, tych płaskich. Jakoś od nich odeszłam. Kiedyś się nakładało podkład, a później już od nich odeszłam. Ja nakładam takim, wiecie, ja mam z Real Techniques taki... On jest troszeczkę zbity, ale jest taki rozszczępiony, można tak powiedzieć. Widzieliście, pokazywałam Wam ten pędzel w jednym z moich filmów, jak go kupiłam. Teraz już nie wiem, jak on się dokładnie nazywa, ale to jest właśnie pędzel do podkładu. On jest taki w środku powycinany, żeby fajnie ten podkład tam doszedł, więc ja nakładam pędzlem. Też mam oczywiście gąbeczki, gąbeczkami też lubię nakładać, ale ja na przykład nakładam pędzlem, a doklepuję sobie później gąbeczką, żeby ta gąbeczka mi tego całkowitego pierwszego podkładu nie zjadła, nie wypiła. I bardzo lubię tą wersję. Więc widzicie, różne są opcje nakładania podkładu, jak kto woli, czym nakładać. Ja jestem za właśnie nakładanie pędzlem, a jeszcze doklepywanie później gąbeczką. I ten podkład sprawdziłam każdą możliwą opcją i przy każdej możliwej tej opcji podkład na twarzy wygląda świetnie. Naprawdę bardzo fajny podkład, niedrogi, bardzo często są na niego promocje w Rossmannie, bo wiem, że Rimmel często ma promocje i to powiem Wam, chyba nawet o połowę ceny są przecenione te podkłady, także jeżeli szukacie fajnego, lekkiego, lekko kryjącego, którego można budować do mocniej kryjącego podkładu, to ten Rimmel sprawdzi się u Was świetnie. I następnym podkładem jest to moje nowe odkrycie, ale mogę go zaliczyć teraz do top 5, bo powiem Wam, od pierwszego użycia zakochałam się w nim i go praktycznie codziennie, codziennie go używam. Tutaj mówię o podkładzie z Max Factor Miracle Pure. Ja go kupiłam niedawno, ale zobaczcie, zużycie już jest naprawdę bardzo duże.
Ja go mam w odcieniu 40 Light Ivory. Powiem Wam, przepiękny podkład. Jak on pięknie wygląda na twarzy. Na twarzy dojrzałej rozświetla ją. Nie podkreśla zmarszczek, nie podkreśla suchych skórek, jeśli takie macie. No pięknie wygląda na twarzy. Ja robiłam test tego podkładu na moim kanale jakiś czas temu. No powiem Wam, ja jestem w tym podkładzie zachwycona. Na pewno zakupię sobie go ponownie. Polecam Wam ten podkład. Jest leciutki. Tutaj ma fajny taki dozownik, wyduszacie sobie go. Niestety, niestety jest potrzebna większa ilość, jeśli chcecie uzyskać mocniejsze krycie. Szczerze mówiąc, nim takiego mocnego krycia nie uzyskacie, ale jeżeli chcielibyście naprawdę uzyskać troszeczkę mocniejsze krycie, to można położyć drugą warstwę, można go budować, nie ma tutaj problemu. Naprawdę bardzo fajny, leciutki podkład. Jak szukacie, a macie dojrzałe cery, czy nawet jak jesteście młodsze, a szukacie jakiegoś właśnie lekkiego podkładu, fajnie rozświetlającego, to ten Wam serdecznie polecam. I ostatni mój podkład, ulubieniec, który bym porównała bez żadnego problemu mogłabym go porównać i odważyłabym się go porównać do Estée Lauder Double Wear, bo ma tak fantastyczne krycie. Jest to Catrice True Skin. Uwielbiam ten podkład i jedna z Was pisała mi, już nie pamiętam kto, że ten podkład się u Ciebie, kochana, nie sprawdza. I napisałaś mi, że może go nakładałeś za dużo. Też taką sytuację miałam. Ja na początku mi się wydawało, że tak jak zawsze półtorej pompki i lecimy na twarz. Ale niestety on właśnie, jeżeli jest jego za dużo, on tworzy maskę wówczas i podkreśla nam zmarszczki, podkreśla nam całą naszą strukturę naszej twarzy. Jego wystarczy półtorej pompki maksymalnie, nawet odważyłabym się powiedzieć jedną pompkę i delikatnie pędzlem jego blendować. Jego trzeba mocno wyblendować na twarzy, żeby on ładnie wyglądał. Ładnie również wygląda nałożony gąbką, więc taką wersję polecam. Spróbuj sobie, kochana, <laughs> tak zrobić. Ja też mam zmarszczki, ja nie mam gładkiej cery, niestety mam zmarszczki i jego używam praktycznie codziennie, codziennie po niego sięgam, tak na zmianę właśnie z tym lub z tym, tamte to tak wiecie, droższe, sobie tak oszczędzam na te takie jakieś wyjścia.
No bo jednak nie są tanie, z tymi sobie mogę szaleć, tych zawsze mogę sobie zrobić większy zapas. Ale wracając do tego właśnie Catrice, ja go nakładam naprawdę niewielką ilość i najpierw rozblendowuję sobie go na tym policzku, przechodząc troszeczkę też na szyję, na drugim policzku, dopiero później robię strefę T, czoło i powiem Wam, że naprawdę świetnie, świetnie rozblendowany pędzlem wygląda na twarzy. Nie podkreśla zmarszczek, więc nie wiem, co moja kochana Wicka, co tam się wydarzyło, że jej się nie sprawdził. Też jest ważne przy nakładaniu, właśnie też jej napisałam, przy nakładaniu takiego mocniej kryjącego podkładu dobre nawilżenie. Ja zawsze, jeśli używam ten podkład, ja staram się robić mocniejsze nawilżenie i wówczas dopiero go nakładam, więc może tutaj też zaszła taka sytuacja, że twarz była troszkę za słabo nawilżona i dlatego on podkreślił zmarszczki. Naprawdę jestem zaskoczona, bo bardzo dużo osób go sobie chwali, bardzo dużo osób z mojego polecenia go zakupiło też właśnie w dojrzałym wieku i są dziewczyny zadowolone, więc może jakieś takie próby, zmiana pielęgnacji, większe nawilżenie, nakładanie dłuższe pędzelkiem lub spróbować zupełnie gąbeczką, może wówczas i nieduża ilość, może wówczas będzie wyglądał inaczej. Taka tutaj podpowiedź ode mnie. Także mój ulubiony, słuchajcie, odkryty ten podkład, odkryty już dość dawno temu i oczywiście koniecznie zawsze muszę mieć jego zapas. Nie wyobrażam sobie, żeby otworzyć szufladkę z mojej komody i zobaczyć, że jego tam nie ma. Ja go nie mam tutaj dostępnego, więc jak wiecie, zawsze na wakacjach muszę sobie jego zapas zrobić. Także świadczy to o tym, że jest to mój naprawdę bardzo polubiony przeze mnie, szczerze mówiąc ulubiony podkład, który nigdy mnie nie zawiedzie, na którego mogę liczyć w te takie ważne chwile mojego życia i który naprawdę bardzo długo na twarzy się utrzymuje, także serdecznie Wam polecam. I to było, słuchajcie, moje top5 podkładów. Dajcie znać, czy podoba Wam się mój pomysł na tworzenie takich filmów dla Was. Pomyślałam, że naprawdę skoro pytacie mnie pod filmami często, co bym poleciła, a czy to się u mnie sprawdziło, a co myślę na ten temat, to pomyślałam, że właśnie takie filmy będą dla Was taką odpowiedzią na te Wasze pytania i mam nadzieję, że będą odpowiedzią wyczerpującą i w tych filmach znajdziecie właśnie odpowiedź na te Wasze pytania. Także kochani, to by było na tyle.
Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję, jeszcze raz przepraszam za mój głos. W następnych filmach już na pewno będzie poprawa, już jest coraz lepiej, także jest ok, ja już zdrowieję, więc wracam do Was i oczywiście nagrywam. Także kochani, widzimy się już na pewno w następnych filmach. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?